Cześć bliźnięta. Zapraszam Was na czytanie na miesiąc czerwiec, czytanie ogólne, miesięczne. Zobaczymy, jakie energie będą Wam przyświecać, jakie te energie mogą wzbudzać emocje, jakie zdarzenia zaprosicie do swojego życia. Zobaczymy. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, a więc bierzcie tylko to, co autentycznie z Waszą sytuacją rezonuje. Nie szukajcie na siłę podobieństwa, bo możecie skończyć nieciekawie, jeżeli gdzieś będziecie na siłę próbować albo coś zdobyć, albo no cokolwiek, co, co, co gdzieś tam może być blokującą energią, tak? Czyli chcecie coś zdobyć już i teraz, a tutaj jest blok, blok i w sumie nie wiadomo dlaczego. No to pewnie w energetyce gdzieś jest jakiś, <clears throat> jakiś zastój. Wy w tym... <laughs> Okej, ta karta chciała wyjść. No to już wychodzi. Gdzieś w tym miesiącu chyba bliźnięta będziecie się obawiać na, na wyrost czegoś, tak? Możecie się spodziewać e, jakichś niedobrych informacji. Mm, w ogóle zobaczmy, co na Was wpływa. Dobra. Niektóre bliźnięta zakończyły coś, e, cykl zakończyły. Już nie chcę mówić jaki, tak? No bo świat, mm, to co z przeszłości, z czego ta sytuacja wynika, gdzieś albo wy podjęliście decyzję, albo ktoś za was, że e, nic więcej, nic bardziej tu się nie zdoła osiągnąć i albo gdzieś odchodzicie. Jeżeli mam patrzeć na to, co na Was wpływa teraz, to jest piątka denarów, no to może niektóre bliźnięta zrezygnowały z pracy. Może ta praca gdzieś była, owszem, dobrze płatna, ale mało dawała Wam konkretnego zadowolenia z siebie takiego życiowego, tak? I pomyśleliście, że nie, nie. Tutaj ja już nie będę korposzczurem. Obawiam się, co prawda, tego, co przyjdzie, bo wpływa na Was brak jakiś materialny, który może się tutaj w tym czerwcu objawić. No ale cóż, no, życie trwa dalej, show must go on, nie wszystko zawsze jest różowe i nie wszystko dostajemy na złotej tacy, wy o tym wiecie, doskonale potraficie pracować z niejednej dziury czarnej D wyszliście nieraz, w związku z tym, co tam i kolejną przeżyjecie.
Niektóre bliźnięta zrezygnowały z, z czegoś dla kogoś, w ten sposób bym powiedziała. I nie za bardzo potrafią się znaleźć w tej sytuacji tak na szybko. Rozkminiacie, jak to powiedzieć, bo ogólnie czwórka kielichów mówi o tym, że się siedzi w miejscu, że się za bardzo nie rusza do przodu i się rozkminia, tak samo jak w tej ósemce mieczy, która Was symbolizuje na ten miesiąc. Tylko ósemka mieczy to jest mentalne więzienie, które sam, sami na siebie nakładacie. Myślicie o mm, sytuacji w o wiele czarniejszych barwach niż ona się tutaj klaruje. No tylko trzeba będzie ruszyć, tak? I wydaje mi się, że ktoś, dla kogo zrezygnowałyście, albo żeście się zakochały i teraz właśnie porezygnowałyście z pracy, albo zakochałyście się, porezygnowałyście ze, no, z jakiegoś stałego źródła utrzymania, tak? No, owszem, w niektórych wypadkach tym stałym źródłem utrzymania niestety można było nazwać męża, tak? Albo partnera. I tutaj opcja jest albo utrzymuj się samodzielnie, albo idziesz do mm, gdzieś w nowe. Intuicja ci podpowiada, żebyś patrzył, patrzyła na swoje własne mm, potrzeby, nie rozmieniała się na drobne, na potrzeby innych, bo do tej pory to, ta piątka materii mogła wy-, może wynikać z tego, że wy to tak, jak mieliście dużo, no to spoko, to w porządku, tak mogło być, ale teraz jak będzie mniej, a przynajmniej wy się spodziewacie, że będzie mniej e, materii, no to już nie ma takiego rozdawnictwa, że wszystkim po kolei, dzieciom, mężowi, a mi na końcu. I mi się wydaje, że intuicja ci mówi, żebyś ty postawił na siebie, czy z tą nową osobą, czy w starym związku skończyła się taka chyba uległość bliźniąt? Bo z tej uległości tylko głowa was bolała, tak? Tam mam wrażenie z tą, z tą ósemką mieczy, ona dwa razy wyszła. W związku z tym Przekaz jest jeden, zmieniamy paradygmat. Wszystko, co powodowało u ciebie zniżki nastrojów, jakieś kryzysy mentalne, że ty myślałaś, czy myślałeś o innych, co ty musisz jeszcze dla innych zrobić i tak dalej, powodowało to, że odsuwałeś się, czy odsuwałaś się od siebie, od swoich wewnętrznych, prawdziwych potrzeb. I intuicja teraz ci mówi, drogi bliźniaku, spójrz na siebie. Czego ty tak naprawdę chcesz? Nie będzie łatwo, bo gdzieś tutaj jest taki zastój. Nie wiadomo, jak to zrobić. Jak to zrobić, żeby nagle, nagle zwracać uwagę na to, co ja chcę. Kiedy przez lata było zupełnie co innego. No ale to już senewrati, tak? Świat. W związku z tym najbliższa przyszłość, przyszłość naprawdę taki y, kryzys wami wstrząśnie, jakiś wewnętrzny, bo to trzeba pójść naprzód w odpowiednim kierunku. Tutaj się już nie ma gdzie cofnąć. Za wami jest ściana. Tutaj trzeba y, przetransformować to, to życie, niekoniecznie całe, formę, w jakiej ty byłaś dla innych. Czy byłeś? Dziewięć mieczy. No. Nieprzespane noce. Udawanie, że pasowało coś, co wcale nie pasowało, wychodzi ci właśnie w tym momencie bokiem. <laughs> Zdecydowanie. Jeszcze nie wiesz, jak postąpić. No nie wiesz, jakby stawianie na swoim w obliczu najbliższych, czy w obliczu, gdzie miałaś obiecane jakieś zyski i te obiecanki, cacanki, znamy to, wcale mogły się nie ziścić, ale, ale jest już zaangażowanie mentalne, już człowiek myśli, że jak ja będę taki, jak ja zrobię to, to spotka mnie nagroda, a tym sam, a, a, a tutaj jest taka sytuacja, że jak ty tak myślisz i robisz, to inni to wykorzystują i zabierają twoje mm, i twoją energię, i twój czas, i twoje dobra materialne, bo tutaj jest jakieś zubożenie, tak? I może źle zaczęłam na samym początku, że to zubożenie materialne, ale jeżeli chcecie gdzieś z korporacji się wyrwać, żeby paść, nie wiem, alpaki w Karkonoszach, no to to też będzie odpowiedni rozkład, tak? Że boisz się o te pieniądze, że nie wiesz, a jednocześnie pragniesz i tutaj sprawdzasz to, co ty, twoje serce naprawdę chce robić. Natomiast najbliższa przyszłość, musisz się zaopatrzyć w taką dozę Cię, tutaj jest i cięty język, yy, i informacje z internetu. Yy, zobaczcie, jak, te, jak pięknie te karty w ogóle współgrają, tak? Bo tutaj chodzi o to, żeby z tej czarnej nocy duszy przejść i spać jak na białej chmurce. Żeby dostać białą chmurkę z tej czerni, to trzeba te siwulce przegonić. Czym on przegania? Tym mieczykiem walczy. To jest pazik, tak? Więc y, ma ten mieczyk dziecięcy, trochę się namacha. Y, a o co chodzi z mieczami? Informacje, komunikacje. To jest to, że możesz komunikować. Na razie nieudolnie, na razie nie, może nikt cię nie weźmie na poważnie, że ty chcesz już inaczej. Mówić, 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 jak do tłuków po prostu, po sto razy powtarzać, nie spodziewać się od razu rezultatów. Ale to jest pierwszy krok do tego, abyś ty, bliźniaku, jako energia mentalna, powietrzna zodiaku, się uwolnił od jakichś starych e, takich naleciałości, które już rzeczywiście doprowadzały cię do, do jakiejś depresji. Bo tutaj są karty depresyjne twoje, a naokoło jest pokazane rozwiązanie, tak? Tutaj energia mentalna, niby nie wiesz, co jeszcze, o co jeszcze chodzi, ale intuicja ci podpowiada. Rób po swojemu i tutaj robisz po swojemu, ale trochę, znaczy z pozycji uczniaka, tak? Z pozycji początkującego. Jak się przez dwadzieścia lat mężowi obiady podawały i nagle tego obiadu nie ma i jeszcze się mu powie, że kochanie, już teraz nie będzie tych obiadów. No to raczej można się spodziewać, że on nie zapyta, yy, a okej, no to teraz ja będę robił, ale może ci w czymś pomóc, może jakąś pasję odkryłaś, może ty coś potrzebujesz ode mnie, tylko se pomyśl, no, no głupia wariatka, no jak nie będzie obiadu. No i trzeba to przetrzymać, tak? Tą fazę. Od czego zacząć realizację planów i celi w tym miesiącu? Właśnie się otworzyć na zyski. Jeżeli wy jesteście, dla, dla was jest to czytanie bardziej zawodowe. Otworzyć się też na otrzymywanie, ty już tak dużo zrobiłaś, zrobiłeś, że teraz już powinna przyjść, mm, powinno przyjść wyrównanie, tak? I utrzymaj tą pozycję. To jest pozycja, żeby nie było, jeżeli to jest sytuacja z mężem czy, czy z kimkolwiek, tak? Z rodziną.
A z rodziną najtrudniej. Jeżeli to jest taka sytuacja, to trzeba jeszcze się na tej pozycji utrzymać, nawet za cenę tego, że można czuć się samotnym. Karta dziewiątki denarów z reguły mówi o osobie, która sama dla siebie sterem, żeglarzem, okrętem, nie ogląda się na nikogo, nie ma za, nie oczekuje pomocy, ale w związku z tym tej pomocy nie otrzymuje, tak? I mm, na innych taliach tarota pamiętacie na pewno, że dziewiątka denarów to jest pani, która patrzy na swój ogród, czy na sad, który już wydaje konkretne owoce. Wy bardzo dużo w przeszłości dla kogoś robiliście i teraz, jeżeli ta osoba nie będzie chciała odwzajemniać, to mam wrażenie, że wy powiecie, to ja sobie sama, sam poradzę, ale otwórzcie się i możecie się zdziwić, ok? No, zobaczcie, jak się możecie zdziwić. Ktoś sam się zdziwi, bo to jest kolejny paź, czyli nowa sytuacja dla kogoś będzie. Te twoje dążenia, te twoje decyzje będą zaskakujące dla otoczenia i <clears throat> oni też się muszą przyzwyczaić. Oni też się muszą nauczyć od nowa z tobą egzystować. Oni się będą uczyć. Dokładnie tak, w paziu materii jest nauka, jest dokształcanie, dopasowywanie się do istniejących wzorców, tak? Ale kto te wzorce w końcu ty wytwarza, tak? I wymaga ich stosowania. Bez czego się tutaj nie obejdzie? No nie obejdzie się bez kłótni, nie obejdzie się bez postawienia na swoim. Zobaczcie, jak te karty tutaj korelują. To jest piątka mieczy. Piątka mieczy jest kartą mm, takiej presji wewnętrznej, którą przekuwa się, znaczy z której wychodzi zewnętrzna kłótliwość i nie popuści się tutaj, bo to jest karta ogromnej determinacji, dopóki nie postawi się na swoim. Co prawda jest tutaj niebezpieczeństwo, że jeżeli postawi się na swoim bez um, zwracania uwagi na koszty, no to właśnie ktoś może się na tyle przerazić, że po prostu skapituluje. I wtedy rzeczywiście gdzieś sam, samodzielnie będziesz budować dalej to, co, to, co chcesz od życia. A zobaczmy, dopowiedzmy sobie tą piątkę mieczy, bo może, może niekoniecznie tak trzeba wszystkich dobijać, żeby osiągnąć tą swoją pozycję w tym czerwcu.
No, chodzi chyba jednak o dom, wiecie co? O, o takie podejście bardzo wymagające. I zwróćcie na to uwagę, żeby tu był i kij, i marchewka jednocześnie, a nie sam kij, nie same wrzaski, nie samo mówienie, że ja mam już tego dosyć. No bo to jest taki mega, mega wkurzenie, tak? To jakaś wewnętrzna depresja, przechodzicie wkurzeniem i takim postanowieniem, że ja nikogo nie będę teraz angażować, sama dla siebie będę tą osobą, której mi brakuje na przykład w tym związku i się okaże, że ludzie się pobudzą, tylko zanim się pobudzą, to potrzebują trochę kopa w tyłek. Ale ważne jest, żeby ich, żeby ich nie zjeść po prostu tym swoim zdenerwowaniem, ok? Żeby ich nie unicestwiać. E, jak kończy się ten miesiąc i zobaczcie, idziecie w całkowicie w nowe po tym miesiącu. Mi się wydaje, że tutaj bliźnięta wykonają kawał dobrej roboty w postawieniu na, na siebie w tym miesiącu. E, coś nowego. Tutaj może być wszystko. Tu mogą być przeprowadzki, tutaj mogą być e, otwarcia nowych biznesów, tutaj mogą być nowe związki, tutaj mogą być nowe osoby. Dla niektórych może być dziecko, tak? Bo się pogodzicie i przede wszystkim, zobaczcie, jak to w, w jednym, w jednym rzędzie jest dwójka pucharów, głupiec, dziesiątka denarów leżąca na piątce mieczy. Możecie się bardzo romantycznie, namiętnie godzić pod koniec tego miesiąca, więc dla niektórych, jeżeli nie chcecie bobo, jeżeli nie chcecie bobo, to, to się zabezpieczajcie. A tutaj wypadła mi już karta, działam jak magnes, przyciągam do siebie dobro oraz to, czego pragnę. No tak, i żeby to miało ręce i nogi i było stuprocentowo skuteczne, musicie określić, w końcu spojrzeć na te swoje potrzeby i określić swoją rolę w tym, aby to zdobyć i otworzyć się na to. Trzeba być sfokusowanym w tym miesiącu na sobie. Może dziwne, może egoistyczne? Wcale nie, jeżeli się poświęcaliście tyle czasu dla kogoś, zaprzedawaliście swoją duszę niemalże, to, to teraz rewanż. Działasz jak magnes, przyciągasz do siebie dobro oraz to, czego pragniesz. Drogi bliźniaku, trzymaj się, obfitego czerwca. Widzimy się, słyszymy się w kolejnych czytaniach. Pa!